Jestem teraz w Abu Dhabi. Szykuję się na kolejny lot. Już mamy boarding. Kolejne 7 godzin. Hej, jestem już w Seulu. Jest godzina 12. Doleciałam w sumie wszystko bez problemów. Bardzo spoko lot. I jestem teraz przy metrze i próbuję ogarnąć, jak dojechać do centrum. I pokażę Wam w ogóle, jak wyglądają u nich karty metra. To są karty na metro, które się nazywa T-Card. I tą kartę kupiłam w automacie i ją ładujesz. I to jest normalna karta, jakiej używają tutaj na metro. Dobra, idę teraz wziąć metro do centrum. Nie mam pojęcia, jak to działa. Będziemy ogarniać na bieżąco. Dotarłam w końcu po 2 godzinach i spotkałam takiego miłego pana w metrze i mi pomógł nieść walizkę i znaleźć drogę. No, więc bardzo mili są tutaj ludzie. Byliśmy razem w metrze i się mnie zapytał, skąd jestem. I potem się go zapytałam o drogę i całą drogę mi pokazał. Tu jest mój pokój i dzielę go z dwoma dziewczynami. Okej, jestem naprawdę bardzo zaskoczona w ogóle tym hotelem. Bo to jest taki właśnie mega fajny hotel i mają też opcję dla podróżujących solo. I to takie fajne, bo każdy ma przestrzeń osobistą. Ja tu zostaję jedną noc, ale się zastanawiam, czy nie zostać więcej. Zobaczymy. Przyszłam się trochę odświeżyć i idę z powrotem, bo jest po prostu taka pogoda ładna, że nie ma co. Jestem teraz w jakimś ogrodzie, muszę sprawdzić, co to jest za ogród w ogóle, ale kupiłam wejściówkę. I będę sobie zwiedzać. Patrzcie, jak pięknie.
Pary wszędzie, wszędzie. Chodzą parami. Okej, kilka obserwacji. Jestem tu może jakieś 3 godziny w Seulu. Nie no, więcej trochę. Odkąd przyjechałam z lotniska. I tak, pierwsze, wszędzie są pary. Jestem jedynym turystą tutaj. Mam wrażenie. Chyba nie widziałam jeszcze żadnego turysty. Trzecie, wszyscy są bardzo dobrze ubrani. Czwarte, nikt nie chodzi tu sam. Piąte, angielski tragedia. Szóste, dlaczego oni podają maczę z kawą, połączenie maczy z kawą, kiedy zamawiam samą maczę. Właśnie miałam takie bardzo kulturowe doświadczenie. Byłam na tym ulicznym markecie ich jedzeniowym, gdzie wiecie, tak na chillu możesz sobie usiąść i zjeść, bo tutaj w restauracjach raczej grupy siedzą i nie pozwalają za bardzo zabierać stolików, jak się samemu je. Tak słyszałam. Wiecie, tam się dużo dzieje i tam jest stoisko na stoisku i zobaczyłam te słynne ich takie placki i jakaś Koreanka mnie od razu usadziła w ogóle przy takim długim stole. I ja jedyna w środku, wiecie, nie Koreanka, która nie jadła jeszcze w Korei pałeczkami naleśnika, placka. Jezu, jakie to było, wiecie, takie humbling experience. No, ale generalnie podoba mi się tutaj właśnie w tym hotelu. Jest tak, wiecie, czysto, wszystko zorganizowane, tak naprawdę wysoki poziom. No wiecie, każdy ma swój taki przydzielony kąt. I to jest też przedzielone ścianami i tak dalej, więc no czujesz się, jakbyś była w swoim pokoju. Tyle, że nie ma drzwi, tylko takie zasłony. Ale generalnie jakby spoko. Nie narzekam. Może nie przez tydzień, ale tak kilka dni naprawdę. Idę chwilę usiąść na dworze. Hello, siedzę na dworze i planuję trochę jutro, co chcę robić. I jednak stwierdziłam, że przenoszę się do innego hotelu. W ogóle okazało się, też tak myślałam, że ta dzielnica to jest, wiecie, taka bardzo lokalna. I dlatego mam wrażenie, że tylko ja tutaj jestem i nie ma żadnej, i sami Koreańczycy. Więc no. Ale też fajne doświadczenie, bo wiecie, tak bardziej tradycyjnie i nie ma takiego przepychu, nie ma tylu turystów, więc cieszę się, że tu trafiłam. Ale myślę, że lepszą bazą wypadową będzie ten drugi hotel, bo on jest bardziej położony centralnie i bliżej jest do wielu rzeczy, a jutro jeszcze jakby tutaj te okolice też sobie zobaczę do południa i dopiero na wieczór się przeniosę do centrum. Patrzcie to w ogóle, co to jest za pasta? Takiego czegoś to jeszcze nie widziałam. Zawsze dostaję szczoteczkę i pastę, ale w takiej formie tabletki. I to tyle na dzisiaj. Idę spać. Dobranoc. To nikogo praktycznie nie ma na ulicach. Pustki. Ja jestem teraz tam, gdzie byłam wczoraj i jest takie ghost town, po prostu wymarłe miasto, nikogo nie ma. Nie wiem, o co chodzi. Wczoraj siedziało pełno ludzi, a teraz nikogo nie ma. I się zastanawiam, o co chodzi, czy to ze względu na pogodę, bo wczoraj było 18 stopni i piękne słońce. Idę do kolejnej takiej miejscówki, zobaczyć, takiej w miarę popularnej, z kawiarniami i tak dalej. Zobaczymy, jak tam jest. Ale no, nikogo nie ma. Czas znaleźć coś do jedzenia. W ogóle ładnie się zrobiło, słonecznie. Pogoda zmieniła się o 180 stopni. Ale nadal jest trochę zimno. Jestem już mega głodna. Oni mają te przerwy pomiędzy pierwszą chyba czwartą. Restauracje są zamknięte, ale już jest prawie w pół do czwartej, więc powinno być otwarte zaraz.
Jezu, ale się najadłam. Było tak pyszne jedzenie i to jest wszystko takie, wiecie, proste i zdrowe, świeże. Poszłam znowu na ten market, co wczoraj. Kowało i takie dwie starsze Koreanki gotowały. Złoto. Dobry kawałek się przeszłam. Temperatura już spada. Jest strasznie zimno. Więc ostatnie miejsce to jest taki Design Plaza. I potem z powrotem do hotelu po moje rzeczy i wezmę chyba taksówkę i do kolejnego. Jezu, jak jest zimno, nie wierzę. Czekam na taksówkę. Zaraz mnie odbierze. Taksówki, Ubery, o, jedzie. Dobra. Dobra, jestem już w hotelu i mam 7. piętro. Hello, jestem już w nowym hotelu. O Boże, jaka jestem zmęczona. Położyłam się pod kołdrę od razu, jak przyszłam. Po prostu jestem tak zmarznięta. Okej, idę spać, bo jestem padnięta. Puh, ale się ciepło jakoś tak zrobiło w tym pokoju. Nie mogę zmienić temperatury. Mam nadzieję, że zasnę. Hello! Budziłam się jakoś 20 minut temu. Jest już pierwsza, ale jetlag mnie tak wziął, że nie słyszałam budzika nawet. No i idę teraz do takiej kawiarni z, uwaga, z psami Shiba. To są moje ulubione psy w ogóle. Więc jestem bardzo podekscytowana. I myślę, że tam zjem śniadanie. Mam nadzieję, że będą coś mieli, bo tu nie mam niestety śniadania w hotelu. I no, chcę zobaczyć pieski. A potem mam misję, żeby zrobić analizę mojej skóry i znaleźć skincare dla siebie, bo ja uwielbiam w ogóle koreańskie kosmetyki, też używam. Ale no, tutaj jest raj dla takich rzeczy i też oni robią w sklepach analizy i pomagają ci dobrać odpowiednie kosmetyki. Ja trochę mam problem ze skórą, więc no mam nadzieję, że coś mi się uda fajnego tutaj zobaczyć. I chcę mieć też taką stałą rutynę, wiecie, wiedzieć, co używać i co mi służy. Więc no, zobaczymy, jak pójdzie, ale to jest moja misja na dzisiaj i jutro. Teraz idę chyba jakąś taką bardzo turystyczną ulicą. Więc wiecie, taki chaos, wszystkie te stoiska. Ale no cóż, idziemy do piesków.
A mogę poszłam tam i nie było niestety śniadania, więc stwierdziłam, że nie zostaję. Ale oni mają tam wejściówkę, płacisz 12 tysięcy tych wonów koreańskich. I miałam takie, no nie, bo jestem głodna, nie zostaję. A on takie, no musisz zapłacić wejściówkę. Takie, no przyjdę później. Nie lubię za bardzo takiego vibe'u, nie wiem, ale no trzeba się czasami coś nauczyć o historii. Idę do takiego second handu i to jest po prostu po drodze, więc no wam pokazuję, co tu ciekawego jest. Ale nie, Korea ma bardzo ciekawą historię, też chcę iść do tego muzeum wojny koreańskiej. No więc to jest taka pamiątka po wojnie z 1950 roku i Korea Północna walczyła z Południową. W sumie Korea Północna napadła Koreę Południową i była wojna przez 3 lata. W ogóle mnie to też mega interesuje ten podział między Koreą Północną i Południową. To jest bardzo ciekawe dla mnie. I chciałabym mega iść zobaczyć Koreę Północną. To musi być kosmos po prostu. Inny świat. Można wziąć wycieczkę, ale tylko jakby do granicy. I stamtąd zobaczyć Koreę Północną, ale cały czas jesteś jakby w południowej. No. Ale nie, chyba nie. To jest taka typowo turystyczna, ja tak nie lubię. No ale ciekawe było. Okej, jestem. Jem sobie zupę. Ale powiem wam, że jest pusto. Więc tu się za bardzo nic nie dzieje. Tylko jacyś ludzie tutaj niby piknikują, a to wiecie, takie piknikowanie średnie. No, widoki są w miarę spoko.